Cześć, z tej strony Robert. Miałem tak nie za dużo ostatnio nagrywać tych unboxingów, ale tak się złożyło, że przyszła do mnie specjalna paczka. I nie to, żebym był jakimś wybrańcem, ale to już w ciągu miesiąca drugi z królów, który podarował mi swoje skarby. Tak więc zajrzyjmy do środka i zobaczymy, co to jest, a w międzyczasie powiem Wam, od kogo dostałem tę paczkę. To będzie aż tyle zeszytów. Na pierwszy rzut oka widzę tutaj żółwie. Jest tutaj parę starszych rzeczy, jakieś Spider-Many, X-Meny. Także zaraz się przyjrzyjmy temu, co tutaj jest dokładnie. No, to niezły old school. Tak jak tutaj widzimy na początku żółwie z TM Semic, jeszcze rok 91. Mamy tutaj numer 6. Nie mam tego, także fajnie, że to zasili moją kolekcję. A w międzyczasie opowiem Wam, od kogo dostałem tę paczkę, bo tak się złożyło, że zapewne znacie Sylwka, który również ma kanał komiksowy od dłuższego czasu, na pewno dłużej niż ja. Ma sporo fanów, na pewno widzieliście jego filmy, non-stop wrzuca coś fajnego, różne prezentacje. Także ta paczka przyszła od niego niespodziewanie. Sylwek dobrze wiedział, że zbieram różne takie starsze zeszytowe komiksy i po prostu tak od siebie przysłał mi tę paczkę. Tutaj mamy X-Menów, 96 rok, również TM Semic. Także dużo skarbów widzę tutaj będzie w tych zeszytach. Phantom, również seria, która wtedy wychodziła. Również jeden z tych starszych zeszytów. Jak na takie starocie to naprawdę fajny stan. Także trzeba będzie sobie dokupić do tego jakieś tekturki i foliki i pozabezpieczać, dorzucić do kartonów. O, tutaj mamy Wildstorm. Nie znam tej serii, także fajnie. Coś nowego. Tutaj mamy już Fan Media, czyli takie pokłosie po TM Semic. Jest i reklama Tomb Raider, chyba ulubiony tytuł Sylwka.
No dobrze, Spider-Man. O, tego zeszytu nie mam, także fajnie. Gość specjalny, Kapitan Ameryka. No super. Tutaj mamy również Spidera, czyli ostatnie łowy Kravena. Trzecia część. Były trzy właśnie takie w takich podwójnych zeszytach tomiki. Wyszło to później w Egmoncie, w takim dużym epiku. Fajna bardzo historia. Tutaj coś widzę z Image. Wydanie oryginalne, czyli w języku angielskim będzie. Nie znam tej serii. Na pewno zajrzę do tego, sprawdzę, co to jest. Tutaj mamy też chyba kolejny zeszyt tej samej serii. Tutaj mamy zeszyt pierwszy. Tutaj mamy trzeci. O, jeden ze starszych katalogów Marvela. Lubię te katalogi, są świetne. Przeglądam sobie zawsze te okładki i sprawdzam, co wychodziło, co można sobie dokupić, jakie są alternatywne okładki. Lubię to. Często jak zamawiam w Atomie, zawsze coś dodają albo z Marvela, albo z DC. Ostatnio dostałem z Image, tak więc fajne dodatki do paczek. O, tutaj mamy Spectacular Spider-Man, czyli dwóch pająków w jednym komiksie. Też wydanie oryginalne, zapewne z Atomu. Tutaj Dragon Age, o, Dark Horse widzę. Tego również nie znam. Tu mamy polskie wydanie. Greg Rucka, także może być ciekawie. No fajnie, fajnie. Na pewno chętnie to sprawdzę. O, Azyl. Jeden z numerów Wydziału Siódmego. Tego akurat nie mam, także super. Wydaje mi się, że to jest okładka alternatywna, że to nie była ta regularna. Także tym bardziej fajnie. O, Punisher. To oczywiście TM Semic, rok 96. To już było wtedy, kiedy chyba tu Punisher był dwumiesięcznikiem, bo już podupadał ten TM Semic, jeśli chodzi o tytuł Punishera. Połączyli chyba wtedy jakoś tak więcej stron było, ale robili czarno-białe strony. Ale fajnie. Nie mam tego. O, Spider-Man, tego również nie mam. No super. Też 96 rok. Mamy tutaj Spidermana i Sępa.
To chyba Mark Bagley na rysunkach. Tak, Mark Bagley. No nieźle. Dobra, co my tam mamy dalej? Idle Hands, chyba jakiś zinek. To nie znam tego, nie wiem, co to za autor. Ale coś z MF-ki widzę. No fajnie, zinki zbieram, także super. O, Dziadostwo Jakuba Topora, nie mam ani jednej części. O, tom pierwszy, także fajnie, bo będę mógł sobie zacząć serię od pierwszego numeru, także super. Polskie komiksy też lubię czytać, także fajnie. Tutaj mamy kolejny zinek, widzę Babski zin, Wolność. Też tego nie mam, tak więc fajnie będzie sobie to... O, jest Ania Chrztoń, Martyna Gadalińska. No fajnie, widzę, że tutaj jest więcej dziewczyn, różne są prace, także będzie można to przejrzeć sobie. No fajnie. Kolejny zinek, co robią rybiki, gdy nikt nie patrzy. Jan Stachowiak. Lubię zinki, także fajnie, nie mam tego. O, Archiwum Ekspansji. A całkiem niedawno właśnie czaiłem się na to na gildii. Marka Turka, super, dobrze, że tego nie zamówiłem. Także fajnie. Marek Turek ma fajne takie mroczne klimaty. Fajnie rysuje. Super, fajny tomik. Tutaj mamy tym razem DC. O, z okresu New 52. Detective Comics, 27 numer. No nieźle. Special Edition. Wydanie oryginalne. Tego zeszytu akurat też nie miałem, także fajnie. Co my tu jeszcze mamy? O, Night Terrors. To jest akurat jeden z takich nowszych. Tutaj mamy katalog DC, tak jak wcześniej właśnie wspominałem. Czasem właśnie Atom wysyła takie katalogi albo DC, albo Marvela, albo Image. Tak więc tu będzie można sobie przejrzeć. To mamy lipiec 23 rok. Będzie się można trochę cofnąć, co w Stanach wychodziło i to mniej więcej chyba będzie jakoś u nas się ukazywało. Albo już nawet niektóre rzeczy wychodzą. O, super. Tutaj mamy primer.
Też jakiś przegląd postaci. Też jakaś historia. Widzę Peacemaker. O, nie wiem, co to jest, także trzeba będzie to sprawdzić. Ale mamy tutaj jakieś małe przedstawienie postaci występujących w komiksie, także przejrzymy to sobie dokładniej. O, Nightwing. No nie wierzę, Sylwek, pozbyłeś się Nightwinga? Ta okładka jest naprawdę świetna. Nightwing w górach, jeszcze z pieskiem. Nie, no niezła jest ta okładka, naprawdę super. Górskie klimaty, akurat coś dla mnie. Dobra, lecimy dalej. Co my tu mamy? No, Batman, One Bad Day, tym razem Two-Face. Świetna jest ta seria. Naprawdę jest tam kilka postaci, nie wiem, może nawet do 10 tych takich numerów z tymi różnymi postaciami. Jest jeszcze Catwoman, Pingwin, także to jest świetny komiks. Mam nadzieję, że to kiedyś wyjdzie w naszej wersji językowej, bo naprawdę warto to wydać. No super. Tutaj mamy, o, jest Green Arrow. Akurat Green Arrowa to u nas wychodzi mało, także każdy taki zeszyt na pewno jest cenny. Ja lubię jego przygody. Absolute Power. Tutaj mamy już nowe przygody. Tutaj za niedługo to też do nas dojdzie. Tu już mamy ten połączenie tych nowych światów, także to będzie nieźle. Nowa linia wydawnicza w DC. Też jesteśmy jeszcze troszkę do tyłu z tymi tytułami, ale czekam, kiedy to wyjdzie u nas. No, Wonder Woman tak samo. Mało wychodzi rzeczy u nas z Wonder Woman, a na pewno fajnie się czyta te najlepsze przygody z tą bohaterką, bo czasem naprawdę są fajne te przygody. Szczególnie kiedy piszą tacy dobrzy autorzy typu właśnie Greg Rucka. Tutaj mamy Toma Kinga, także ja lubię Toma Kinga, także i myślę, że to będzie świetna historia. Tutaj mamy Superman, Action Comics. Tutaj mamy numer 1068. To chyba to już będzie po tym jego powrocie z tego świata wojny.
Tak, już jest ten Absolut. Tak więc to już ta nowa linia, także fajnie. To super. Batman, The Brave and the Bold. Fajnie bardzo wydany zeszycik. Z grzbietem. Także super. Też wydanie oryginalne. No i mamy tutaj córkę Deathstroke'a. Także już się zapowiada ciekawa historia. Tutaj kolejny album z okładkami, czyli katalog. Tutaj mamy już sierpień 24, także już będą nowsze rzeczy. To jeszcze na pewno dużo przed nami rzeczy. To jeszcze dużo komiksów, które dopiero przed nami, zanim to zostanie wydane u nas. I kolejny Nightwing i kolejna świetna okładka. Także numer 300 to jest na pewno fajna rzecz. Za to chyba nawet oni dostali jakąś nagrodę, za to, co działo się w tym komiksie. Także fajnie. Wiem, że Sylwek ma to wydane po polsku, te wszystkie tomy od Egmontu właśnie Nightwinga. No i w sumie dobrze, że akurat mnie to wysłał. Także fajnie, dzięki. Tutaj Batman City of Madness. No niezły formacik, powiększony. To jest Black Label, ale wersja zeszytowa. No nieźle. Rysunki fajne, takie klimatyczne, mroczne. No nieźle, nie znam tej historii, tak więc trzeba będzie to sprawdzić. Mamy tutaj sowy, tak więc możemy się spodziewać, kto tutaj będzie przeciwnikiem Batmana. No nieźle. Dobra, przesuniemy to trochę. Co tu jest następne? Tutaj mamy z tyłu Extraordinary X-Men. To wychodziło u nas wcześniej jako Marvel Now 2.0. Tutaj jest album, tym razem Marvel. Będzie można sobie posprawdzać okładki. Ale tu widzę, jakaś jest historia w środku. Tutaj mamy Iron Fist Marvel. Iron Fista chyba nie mam nic, tak więc przyda się coś poczytać o tej postaci.
Tak, tutaj mamy też starsze przygody. Mamy tutaj 2014, także można powiedzieć, że to już prawie old school. Tutaj mamy też komiks z okazji Free Comic Book Day. I to jest chyba Marvel? Defend Comics. Albo jeszcze coś innego. No, tego totalnie nie znam. Nie wiem, co to jest, ale widzę taka bardzo specyficzna kreska. To całkiem inne wydawnictwo, czyli to będzie właśnie ten chyba Defend Comics. Ale widzę jakieś coś starszego. Także trzeba będzie zajrzeć do tego i sprawdzić, co to jest. No. Tu mamy Divergence z DC Comics. Też starsze przygody. 2015. Także to jeszcze było przed odrodzeniem. O, to trzeba będzie zobaczyć, jak to się pokrywa z tymi historiami z New 52. Tutaj mamy kolejny katalog. Jakieś historie jeszcze wewnątrz. Dziwne te wydania, previews. Tym razem mamy Strażników Galaktyki. Też trzeba będzie, będę musiał zajrzeć do tego, bo wygląda jak katalog, ale widzę, że są jakieś komiksy w tym. Chyba że są jakieś plansze próbne, ewentualnie jakieś strony takie przykładowe z różnych komiksów. Tutaj mamy wujek, chciałem powiedzieć wujek samo zło. To jest wujek <laughs> Uncle Scrooge i Donald Duck. Też z okazji Free Comic Book Day. Kaczek właściwie to prawie w ogóle nie mam. Tak więc trzeba będzie zobaczyć, co to jest. Może będzie śmiesznie. No i tu mamy The Future's End, też New 52, także fajnie. Numer zerowy.
O, tutaj mamy reklamowaną tą serię Sinestro z New 52, też ją zbieram sobie w zeszytach. Mam już nawet sporo, także poluję na kolejne zeszyty. Świetnie rysowana jest ta seria przez Eagleshama, także naprawdę warto się z nią zapoznać. Kolejny numer Avengersi. Też wygląda jak taki właśnie mieszany katalog. Tak, są te różne serie. Także jest jednak okładka danego zeszytu i parę stron z różnych historii. I tak, trzeba będzie się tutaj zapoznać, co z tym jest, bo to jest akurat z tego okresu All New, All Different. U nas to wychodziło jako Marvel Now 2.0. Mamy tutaj właśnie różne historie, tak jak właśnie wcześniej były te tomy, ale teraz mniej więcej wiem, o co chodzi w tym, że to jednak jest okładka plus kilka stron z danego zeszytu. Takie, żeby się po prostu zapoznać pobieżnie z daną historią. O, Doctor Who. Widziałem, że ten serial jest. Ciekawe, co to może być w tym. A widzę, że postacie filmowe, czyli musi być komiks na podstawie serialu. No nieźle. Thorgal? Co to jest? O, Aliens. A to polskie wydanie z Dark Horse. To mamy 2011 rok. No nieźle. Nie, też nie miałem tego, także spoko. Już myślałem, że Marvel reklamuje Thorgala. No nieźle. I tutaj mamy jeszcze taki mały komiksik, jakiś Hard West, oszukany. Co to jest za wydawnictwo? Jakiś Gambitious, coś chyba z grami. Rysunki fajne. Także zapowiada się coś ciekawego. No i tutaj widzę jakaś reklamówka. Mamy tutaj Batmana z tego eventu Metal. Także będę mógł chodzić na zakupy do Biedronki. Nie będę musiał brać tej biedronkowej reklamówki, tylko będę miał z DC, także będę kozakiem. No dobra, także mamy wszystko. Także dzięki, Sylwek. Niezły stos tutaj fajnych komiksów, fajne zeszyciki, także dzięki wielkie. Pozdrawiam i do zobaczenia.